Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry'a i co tu się dzieje? Będziemy atakować właśnie te dwa duże statki Antona Castillo, po prostu tego, tego e, ponieważ jesteśmy zajebiści. Dobra, teraz mam zaznaczy, zadanie, mam zadanie zaznaczyć wszystkie rzeczy na statku, wszystkich wrogów, najlepiej też.
Disable the alarm. I see you, sniper.
Mamy tu alarmy, mamy tu jakichś snajperów, mamy tu te czerwone linie, czy co to jest?
Camera.
Hmm, kamera. Dobra. No tutaj mamy jakieś
Better take out that camera.
kamery, kamery tutaj widzę, jacyś ludzie. Jeszcze jakieś fajne rzeczy mają tutaj może. Może rozejrzymy się jeszcze tutaj bardziej. No chyba to wszystko będzie na ten statek. To zobaczmy ten drugi. No, na dziobie nikogo nie ma, jednak jest jedna osoba. E, czy to są jakieś kamery? Jest alarm, jest jakiś straż przednia. Tutaj mamy wieżyczkę jakąś znowu, kamerę też tutaj mamy, ziomeczka jakiegoś. E, mamy tutaj cel nasz oczywiście, no i to chyba wszystko będzie na ten. Oczywiście trzeba pozbyć się żołnierzy, dobra. Mamy wszystko. Chyba można leczyć. <laughs> Chyba można lecieć i teraz nie wiem, da się to po cichu zrobić? Bo ja nie mam snajperki tutaj z scope'em. To może po prostu polecę i tyle. Dobra, wiesz co? Co? Lecimy! Lecim, lecim na Szczecin, jak, że jak to się mówi. Ja bym najpierw poszedł rozbroić um, roz, o tu kamerę. No to najlepiej byłoby rozbroić um, wszystkie alarmy, kamery, żeby nikt nas nie widział, a potem zabijamy wszystkich, kogo znajdziemy. Pierwszy statek tak zrobimy, przynajmniej spróbujemy tak jakoś go zdjąć. Drugi statek też tak spróbujemy zdjąć, no i lecimy na pełnej z tymi ludźmi, kurde, co oni sobie nie myślą, że czym oni są. Oby mieli tu jakieś fajne rzeczy, no bo nie powiem, nie powiem, przydałyby się takie fajne kosztowności. No i oczywiście, oby mieli proch. Ja bym chciał proch.
I'm on board.
This is it, Danny. Clear those ships and don't be afraid of using their own weapons against them.
Own weapons.
Those turrets pack one hell of a punch.
A, wieżyczki mogę używać, a czyli tam nikogo nie ma, tylko po prostu są tak, żeby mógł sobie poużywać, no chyba że tam ktoś będzie, no to to już nie będzie tak kolorowo i cudownie. Dobra, pójdźmy do pierwszego alarmu, to by się przydało. Tutaj kolejna wieżyczka, którą mogę użyć? Tak, mogę użyć. Dobra, kamera.
This is Vasquez. All clear.
Cisza i spokój, no. Jest cicho, jest spokojnie. Muzyka taka trochę groźna gra, no ale... Dobra. Jakby co, co mogę to zniszczyć? To? Jak, jak mogę to rozbroić? Bo ja bym to chętnie rozbroił, wiecie o co chodzi? O, nie, nikogo nie widać. Nikogo nie widzisz, jestem schowany za tym alarmem. O, już się wystraszyłem, że... Dobra, ale jak mogę rozbroić, teraz pytanie, jak mogę rozbroić tą kamerę, ponieważ no... A, rozbroiłem? A, jeżeli alarm rozbroję, to rozbroję wszystkie <laughs> kamery, no dobrze, to mi się podoba. No więc tak, no to teraz wpadka trzy, no to mamy alarm, który bym też go rozbroił. Aczkolwiek... Dobra, mamy tutaj... Czy on jest plecami, stoi do mnie? Nie, nie stoi plecami, tak z boku. Hm. Da się gówno, tak? Dobra. Będziecie mieli zaraz więcej do zamartwiania się niż ptasim gównem. Zabicie maczety, bierz go, przyciągnij ciało. Bo chodź tu do mnie, do tyłu idziemy. Dobra. Oj. Dobra. Pierwszego mamy zdjętego. Raul. Czy to był ten tutaj ziomek, którego teraz zdjąłem? Tutaj mamy jednego. Yy, I tam mamy na daleko. Dobra, spróbujemy jakoś go zdjąć fajnie. Tak, żeby po prostu nic nam nie zrobił i w ogóle, żeby nas nie zauważył, bo pierdolę. Tu jest ktoś. Tu jest ktoś, ja tego nawet nie widziałem. Może chyba nie słyszał, jak tu wchodziłem. Nie. Dobra, no to łatwo. Jep. Dzień dobry, do widzenia. Oj, wyłącz.
Adios, reinforcements.
Kurde. Dobra, niechcą, niechcący klikłem F. Chciałem kliknąć E. Ale dobrze, też, tak też można. No tak też można, jest o wiele szybciej, ale nie wiem, czy to może ma jakieś skutki uboczne. No jak widać chyba nie. No to lecimy. Lecimy po kolejnych rzezimieszków. Tu by się tu przedostać tam naprzód. Chyba amunicji nie potrzebuję, czy mogę uzupełnić sobie po prostu? A, uzupełniono, dobra. No to lecimy sobie po prostu. A wejdźmy sobie po prostu na górę i z góry na dół, to by było chyba najlepiej, myślę. Jeszcze jeden, czekaj, X. Zaznaczę go. No. Użyj kotwiczki, mi drogi człowieku. No i w dół. Potrzeb, potrzeb.
Kurde, jak to się stało? No i chuj, no i tyle. Z... Dobra. To bym jeszcze nie udało się.
Got it!
Raiza's got your back too, Danny. Keep moving.
Gracias, Raisa!
Jeb, co tu się dzieje? O, o.
Plenty of targets to go around.
Poczekajcie, może sobie tam troszeczkę ciszej, bo tam za to dałem dźwięk trochę głośniej jest, że tak powiem. Tak, głośno dałem wszystko na trzydzieści, myślę, że będzie to już wszystko jak wybucha, to i no roz, że tak powiem. Dobra. Mi też stamtąd wiedzieli. Jest alarm. Lecim tego zabić. Przeładujmy sobie. O chuj. Dobra, zdjęty. Dobra, mamy go. Oni teraz będą wszyscy na ten. Za pierwszym razem wbijać, okej. Okay. Mam go.
Keep pushing, Danny. We need you. Gary needs you.
O, kurde, robię wszystko, nic o co w mojej siły, żeby tutaj wszystkich zdejmuję dosłownie. Jeb. <laughs> No to chłop się tutaj przeliczył. Kogo tu jeszcze mamy? O, tego gówniaka. Jeszcze są tu ludzie. Kogo nie widzę. A to mój. A no to tak, to mój strzela tutaj. To co ja, co ja tu w ogóle miałem zrobić, bo... A na górę po prostu wejść. Dobra, wejdźmy szybko. Teraz niszczymy od razu drugi statek. To nie ma co.
They're throwing everything they have at you. They're scared.
Not the vibe I'm getting.
A, po prostu mam wszystkich żołnierzy, że tak powiem, zniszczyć. Dobra, robi się. Gdzie tu helikoptery? To niszczymy i jeb. Ginże. A gdzie jest drugi helikopter? To jest nasz. Ale nie widzę nigdzie drugiego.
Danny, what's happening?
A little busy right now, Clara.
Keep the heat on them. We're wearing them down. I'm racking up kills, Danny. Try to keep up.
Kurde.
Just keep me alive, okay?
Ach. Tego nie ma. A, kurka wodna. Bo jak mi się wydaje, że oni nagle się spawnują znikąd, wszędzie. No dobra, będę musiał zdjąć tak w takim razie tych tutaj. Tam statki wszędzie.
Lecz się. Lecz się, drogi Dani.
One down.
O, już jeden statek. Dobra. No to teraz kolejny.
You make it sound so easy, Juan.
No to nie jest jakieś najprostsze. No kurde, tak blisko byłem, ale no, widział mnie chłop jednak niestety. Niestety mnie zauważył, no i to, to jakoś nie było fajne. Dobra, lećmy po prostu. To jest, nie chciałem tego zrobić, chciałem po prostu przelecieć tutaj, się wskoczyć, no. No nieważne, lecimy. Chyba tu można użyć kotwiczki. Ojeju, lecimy. Czekaj, to chyba tak w dół lecieć.
He'd be fixing your aim.
Jeszcze. Jeszcze, jeszcze i... Trzeba się rozbujać teraz. I... I s... odczep. <laughs> Nie! Nie, ale, ale żem zjebał. Ale żem zjebał akcję. Musiał się wspiąć. Chciałem epicki przeskok zrobić na drugi statek za pomocą kotwiczki, no ale się nie udało, nie pykło. Coś nie pykło. Dobra, lecimy. Nie, wszystko. Wszystko się wysadza, co się dzieje? Ja nie wiem, nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, gdzie są przeciwnicy. W sumie powiem, że przyznam, że nawet snajperka na blisko jest dobra.
More soldiers incoming. Be ready, Danny.
Dobra, mamy pierwszego tutaj. Oni są nawet, snajpera nawet dobra. Ten też. O, to jest ciężki. Ciężki to, to ciężki jest. Dobra. Ma dwa strzały jednak. Nie taki ciężki.
Are we done?
Ten ciężki. To już koniec. No statki są, kurde, powiem ci, że wolne. No to chyba tak. E, nie wiem. Ładuje się cutscenka może? O, muzyka przycichła. Wow. Chyba się nam udało, wiecie?
Clara, it's over.
Chyba się nam udało.
We couldn't have done it without you, Danny.
Oczywiście, że nie. Jestem zajebisty.
Check in when you're done, Julio.
Danny, I'm on my way to pick you up.
Julio! Popatrz, co Julio robi. Pięknie. No bo to dotrzyj do łodzi jest właśnie, to jest pytanie.
Where are you, Clara?
Tak, widzę helikopter, widzę Julio, ale czy ja widzę łódź? No nie widzę łodzi. Na mapce tam jest.
There's Clara.
O! Skok wiary, siema, new. Siema, siema. Siema Klara, jak tam? Jak tam żyćko?
Viva Libertad, Danny.
No otóż to, otóż to. To weszło. Prawie by się udało. To chciałem, tak chciałem to po cichu zrobić, no ale ten jeden... Ten jeden Eniu, ten jeden ziomeczek, to co tu się dzieje? Dalej gramy? Dalej strzelamy? Nie, zobaczmy se tył. Wow. Kończono operację.
Hell of a fireworks show. Have to give you credit, Clara. You fucking did it.
We did it, Danny. That was the difference.
No. Ta moja snajperka jest serio zajebista na
How did you even America?
Me and my friend Alejo were going to work shit jobs until we could scrape up some money, open a body shop.
blisko.
If the Yankee blockade taught us anything, it's how to keep things running when you got nothing.
That's the dream.
No tak.
Sure, Yankees might pay you to park their cars or pick their fruit, but you'll never be one of them. The American dream doesn't come in our color.
Okay, if we're shitting on dreams, what are you going to do if you win, Presidente Garcia?
The next president won't last six months before they are assassinated.
Wait, what?
It's the truth.
Won't free elections solve that? What happened to your list?
It's a vision, Danny. But I'm not as naive as you think. This revolution will free Yara, but won't fix it. When we take the capital, Yara will be burning. Will be civil war, factions, warlords, foreign-backed coups. Take your pick.
Yarans will be killing Yarans for a generation.
Uh-huh. This fight will take the rest of my life. Yara is stuck in a cycle of tyranny and revolution. My job is to show us how to break it.
This isn't a dream, is it? You have to do this.
What makes you say that?
No one would choose this.
No, Danny. Everyone who follows me, who joins Libertad, chooses this. But you know, I can really see you stocking shelves in one of those giant Yankee supermarkets.
<laughs> Fuck you.
No, no, no. I just think you'd look good in a little uniform, name tag, maybe a fancy apron.
Leave me out of your fantasies, Clara.
No to fajnie nas zmieszała z błotem. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Tutaj przy... plany przejęcia Jary czy coś, czy zostanie prezydentem.
I
No i jakieś nie, nie jakaś długa kariera prezydenta, z tego co słyszę.
missed Miami. Tonight we celebrate.
What's wrong?
Never checked in.
O, no coś tak czułem, że Julio nam zginie. No co, co, czemu? Czemu? A akurat się zaczynaliśmy przyjaźnić. Zaczynaliśmy, no, gadać ze sobą. Ten... Kurde... No dosyć... A, porwali go po prostu.
Libertad will kill you fucking True Yarans! Traidores! Criminales!
Czy czemu mam stopę, taką nogę, protezę metalową? O jest, nasz główny zły człowiek.
Mijo, the difference between a true Yaran and a fake Yaran, it can be hard to see, but it's there. A true Yaran understands that loyalty to country is key to his survival. Not justice, not love, not even family. Loyalty to a vision that looks beyond themselves.
Come mierda.
Fake Yarans love to be the outcasts.
Jeb go.
They are addicted to their selfish perversions. Chaos, lies, like wild dogs. But dogs can be broken. They can serve paradise. And if a dog refuses to break, like Julio here, like Clara Garcia, like Libertad, then we must put them down.
I teraz temu synkowi będą kazać go zabić.
You've proved your point.
Było ciekawe. Ta, no.
Put Julio down.
Ale gnat fajny ty. I złoty.
This is a difficult step to paradise, mio. I understand. But when you achieve our vision, I promise you, there will be no more steps.
I'm coming, Lita.
I co, zrobi to? Nie, nie ma.
Fine.
Nie ma odwagi.
Then enjoy the show.
Jeb go. I po... No, zabił go w sumie, no dobił go do śmierci, na śmierć. Zasada dwudziesta. Partyzantem zostaje się na zawsze. A? Czy to prawda? Nie wiem, ja tu wbijam po prostu na tą wyspę, zabijam każdego, którego spotkam. Oczywiście wroga. Nie każdego cywila. To nie G T A w końcu. Patrz, co zrobili z tym biednym Julio.
Julio checked in.
Proof of death. Join your friend Lita in a suite hereafter.
I keep my promises, Danny. You wanted a boat, you got a boat.
It's a beautiful piece of shit, but it'll get you to a Yankee beach.
O kur...
One with the naked fatties.
You two are just gonna let me leave. Bullshit.
You could have sold us out a long time ago. You're my best guerrilla. I can't promise you victory, I can't even promise you survival. What I can promise you is this.
You were the lucky one.
No widzisz.
That usually work?
fifty fifty.
Teraz pytanie, czy, czy, czy pojedziemy? A w sumie to by było ciekawe. Czy tak, <laughs> ciekawe, sekretne zakończenie, bo na pewno jest sekretne takie zakończenie.
Bet this fucking boat will sink halfway to Miami.
Zatonie, co ty gadasz? To jest kurde najpiękniejszy cud współczesnej... Nie no, to jest gówno tak naprawdę, no faktycznie to jest gówno. Ech. No ale co ci poradzić, nie, nie, nigdzie nie płyniemy, my idziemy. O, wzrosła liczba żołnierzy, zostały rozmieszczone silniejsze jednostki. No ale z tym tutaj obrazkiem, z tą piękną łodzią kończę ten odcinek. No był, był bardzo mocny, był bardzo mocny dzisiaj. E, też pocisnęliśmy troszkę fabułę do przodu. No i co ja wam powiem? Em, jeżeli wam się podobało, napiszcie komentarz, dajcie jakąś, dajcie jakąś ocenę. Em, no to ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć!